Szczęść Boże, siostry i bracia. Gisella Cardia, Trevignano Romano, Włochy, dwudziestego szóstego czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, orędzie Maryi. Ukochane dzieci moje, dziękuję za modlitwę i za to, że odpowiedzieliście na moje wezwanie w swoim sercu. Dzieci, widzę radość, boleści i nadzieję w waszych sercach. Dzieci moje, oto ja was jednoczę w unisono dla nowej pięćdziesiątnicy. Wszystko to, co nadejdzie, posłuży dla oczyszczenia was i ziemi z wszelkiego zła, które niestety jest coraz silniejsze w tych czasach, biorąc w posiadanie umysły i dusze wielu z moich biednych dzieci. Drogie dzieci moje, nie bójcie się nigdy. To jest czas, w którym liczne będą choroby, które nadejdą, ale jest to też czas, w którym Jezus będzie was chronił, w szczególności tych, którzy mają prawdziwą wiarę. Przyjdzie gwałtowny wicher, Duch Święty, który dotknie serc was wszystkich. Dzieci moje, módlcie się za Rosję i Amerykę i za Chiny. Teraz was zostawiam z moim świętym błogosławieństwem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Siostry i bracia, w imieniu Maryi zachęcamy was do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia. Komu pozwala zdrowie i czuje przynaglenie Ducha Świętego, zachęcamy do postu, najlepiej o chlebie i wodzie w środy i piątki. Kto nie ma takiej możliwości, niech prosi Maryję o światło. Co w jego życiu może stać się darem złożonym naszemu Ojcu, jako przebłaganie za grzechy świata, braci i sióstr i swoje. Do czego zapraszacie, siostro i bracie, Maryja? Może chcecie poprowadzić za rękę drogą ograniczenia twojego drogocennego czasu poświęconego telefonowi, filmom, serialom, internetowi, zaspokajaniu własnego niczym nienasyconego ja, koncentracji na sobie, na życiu dla przyjemności. Może na nowo chcę ukazać Tobie wartość niedoskonałej rodziny, ale Twojej rodziny, Twojej żony, Twojego męża, dzieci, rodziców, przyjaciół, sióstr, braci.
Z jakim światłem przychodzi do ciebie twoja miłująca mama, Maryja? Czy mama nie zaprasza cię czasem do hojności w twych darach, ale nie tak jak ty chcesz, ale tak jak ona cię do tego zaprasza? Czy masz siłę, by to odkryć? Siostry i bracia, dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję, tak by zgodnie z wolą Boga Ojca orędzia dotarły do jak największej liczby Jego dzieci. Módlcie się też za nas, byśmy dalej w woli Bożej prowadzili ten kanał. Bóg zapłać.